Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. Spejson, mięśnie, Wojtas, prawo jazdy and Bawara, Walo, mózg.
Kurwa, wiecie co? Zajebiście! Więcej jeździmy po tej Warszawie, jak Wojtasowi prawko zabrali, niż jak wtedy co miał. Bo to było nie, bo szkoda gazu, albo nie, bo nie mam gazu, albo nie, bo rozrząd mi w każdej chwili może pierdolnąć, a tak pyk, pyk, pyk na gapę autobusem, kurna, kiedy my ostatnio w centrumie byliśmy?
No, wtedy co mi jakiś cwel koła zajebał.
Co kurna, jakieś wąty? Chciałeś nowe felgi? Chciałeś. Skołowałem? Skołowałem.
Szkoda tylko, że z mojej fury je ściągnąłeś.
A kto ci kazał furę zaparkować w ciemnym, że nie poznałem? A w ogóle to po pierwsze to bardzo dobrze, że ci te koła zdjąłem, bo przynajmniej blokady ci nie założyli, bo na zakazie stał, a po drugie to oddałem ci te koła i to za darmo. To nie wiem, o co się sadzisz teraz.
Ale połowę śrubek pogubiłeś, jeszcze pół biedy, żebyś furę na cegłach zostawił. To nie, kurna, na ziemi położył.
Dobra, zrzędzisz jak moja stara, no.
O kurna, widzicie to?
Ty faktycha, Pałac Kultury.
Debil, cyganka do nas idzie. O, młodzieńcy widać, że przyjechali do miasta z daleka. Powróżę, ja wywróżę, co dla was czeka. Wróżę, to woda płynie, spadaj, stara. Niedrogo, niedrogo, dziesięć złotych powróżę. Czy my wyglądamy, jakbyśmy forsą srali? Nie. No to taniej mogę, złotówka. Zjeżdżaj.
Kurde, no co ty zrobiłeś? Przecież blacha nie pieniądz, no. Halo, proszę panią, niech pani zaczeka.
Co za debil, przecież w biedrze to pół piwa.
Frajerzy jesteście, mówię wam, byście poszli, to by wam też powróżyła. Ja to wiem na przykład, że poznam narzeczoną niedługo, będziemy żyć długo i szczęśliwie, urodzi mi się syn. I jak zapytałem, czy będzie mistrzem M M A, to powiedziała, że tak. No i co? A, i najważniejsze, już niedługo czeka mnie finansowa niespodzianka.
Dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt siedem. No płać dzisiaj, ty stawiasz.
A już, czek, zawiechę złapałem. Ty kurwa, jak mi stara wróżyła z ręki, to mi w tym czasie młody zajebał portfel.
No to masz swoją niespodziankę finansową. Dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt siedem.
No i w następnym sklepie jesteśmy spaleni. Najgorsze chyba, że monitoring tam mieli, to i mordy na kamerkę się nagrały. No ale piwerko za darmo, no to coś za coś. Wyszło na zero.
Jakie zero, kurde? W portfolio miałem pięć dych od matki.
Dała ci pięć dych?
Dała. Sam se wziąłem. Kurde, no zabiję gnoja.
Gówniarza będziesz lał, on ma dopiero z osiem lat.
No może nie, no ale przynajmniej na strasznej swoją kasę odbiorę.
No dobra, no to dopijemy piwerka i wracamy pod pałac. No jest stara. Podchodzi do ludzi i chyba chce im wróżyć.
No i?
No a jak myślisz? Każdy mówi, żeby spierdalała, nikt nie jest taki głupi jak ty.
Tak, jeszcze bardziej mnie zdołuj.
A nie, sorry. Znalazł się debil. No i wróży mu.
Uff, czyli nie tylko ja.
Czy? Jest i młody.
No to kurwa idę, nauczę go. Legia Warszawa!
Czekaj chwilę.
No co?
Jak chcesz mu zabrać hajs, to poczekaj, aż wyciągnie portfel temu lamusowi, będzie więcej.
Ty to masz łeb.
Uwaga. I pięknie, stara wróży odwraca uwagę, a ten wyciąga portfel. O, i tyle go widzieli.
No to jak? No uciekł, no a miałeś mówić.
Spokojnie, widzisz tamtego kadeta?
No widzę, że to jeszcze jeździ.
Młody przekazał łup kierowcy.
I zajebiście, bo staremu można wklepać. Legia Warszawa to najlepszy klub! <laughs> Jak to mówią, okraść złodzieja to nie grzech. I co? Mówiłem, że będzie finansowa niespodzianka? To nie wierzyliście. Teraz tylko czekać na dziewczynę. No bo przecież wywróżyła. Kurde, jak jeszcze dzisiaj porucham, to nie uwierzę, że to się dzieje naprawdę.
W to to chyba nikt by nie uwierzył.
Jeszcze się zdziwisz. Nie wiem tylko, o co chodziło z tym pożarem i gównem, bo tam jeszcze coś takiego gadała, jak wróżyła.
Co?
Nie wiem, coś takiego było. Pożar będzie, lecz ogień gównem pokonasz. Coś się chyba jej pojebało.
Hehehe, kurwa, raz, dwa, trzy. Wojtas, B M K ci się pali. Ta srali, B M K to pod blokiem zostawiłem, bo nie jeżdżę bez prawka. No właśnie mówię, pod blokiem. Co? O kurde, tylko nie to! Ratunku! Pomocy! Jezus Maria, ludzie, pomóżcie! Spokojnie, Wojtas, nic nie zrobisz! Straż pożarna będzie za dziesięć minut, tak powiedzieli przez telefon! Za dziesięć minut to będzie popiół, a nie B M K!
Czekaj? Ogień gównem pokonasz! No tak, jakie to teraz proste!
A ten gdzie? Czy go do reszty powaliło? No pięknie, wybił szybę w szambiarce. No i ukradł. No nie żartuj.
Nawet najostrzejszy keps, co pali jak ogień, zmieni się w końcu w gówno!
Uff, udało się.
Co się udało, kurna, fura cała w gównie, przez miesiąc nie domyję. Potem malować trzeba, bo lakier spalony. Kurna, kto mógł zrobić coś takiego? Chyba wiem kto. Patrzcie tam. A więc to tak. Chcecie wojny? To będziecie ją